My jesteśmy akurat właśnie na etapie klejenia naklejek i jest tu Patryk z Terenwizji, właśnie złapał Michała i zainteresowała go Skoda.
dziewięćdziesiąty trzeci rok na wtrysku. E, z takich ciekawych dodatków to moje dzieło pięknej felgi.
Kolejny autograf na naszym szerszeniu. Jeszcze chwilkę i ta maska będzie więcej warta jak, jak cały samochód. <laughs> Dziękujemy ci ślicznie.
Spoko. A to musisz opowiadać o aucie do kamery mi teraz. Co to jest za szerszeń?
Szerszeń powstał tak naprawdę przez przypadek. Mieliśmy nim jechać na Złombol do Turcji w tamtym roku, no ale jak wszyscy wiemy, no niestety nie udało się. W tym roku będziemy próbować drugi raz. Maska strasznie dogrzana, to się powinno samo.
A no, to się ten, folia teraz nagrzała, no. Znalazłem taką. Osiwiałem z tego wszystkiego już, kurde, normalnie nie daję rady z nimi.
Tak więc naklejkę mamy przyklejoną, idziemy w głąb, zobaczymy, jakie ciekawe samochody tutaj przyjechały.
Zebrać prawie pół miliona z niczego dzięki inicjatywie, dzięki zapaleńcom, to jest w ogóle absolutne chapeau bas dla was, e, organizatorów. I to jest coś, co pokazuje, kurde, zupełnie nowy kierunek. Wiesz co, Rajd Koguta to jest to chyba jedyna tego typu impreza, gdzie nieważne czym się przyjeżdża. Jakby wiesz, to nie ma kompletnie znaczenia, czy przyjeżdżasz maluchem, czy Ferrari, czy z Lamborghini, czy Rolls Royce, czy Syrenka, e, czy samochód kosztuje złotówkę, czy pięć złotych przysłowiowe. Jakby wszystkich łączy jedna pasja do motoryzacji, więc to jest, e, i to jest chyba najcudowniejsze w tej imprezie. A oprócz tego robi się sporo dobrego, bo jednak pół miliona złotych zebrać i przekazać od razu na cele charytatywne, no kurde, wow!
Jesteśmy z okolic Praszki. No ja jadę piąty rok, zaraziłem tutaj kolegów, ale niestety mała awaria na starcie. Most się rozleciał, no czekamy na części, myślę, że dzisiaj wyjedziemy. <laughs>
Więc zrobiłem małą prowizorkę, tu kabelek nie stykał. No i co, nie było czasu, to oberwałem. Mam jakąś izolację, to tylko tak złapiemy. Nie powinno nam się tutaj zewrzeć z masą. Tak dojedziemy już do Krakowa.
Tomek Jurczak i studio reklamy Wena. Proszę od Państwa wielkie brawa dla pomysłodawcy i organizatora.
To nie dla mnie, tylko dla naszej całej załogi i też wszystkich uczestników całego rajdu. Tutaj przed nami stoi tysiąc dwieście dziewiętnaście pojazdów. Naprawdę, słuchajcie, jest to wspaniała przygoda. Chciałem wszystkim jeszcze raz serdecznie podziękować. Wystąpiliśmy do Biura Rekordów Polski. Chcieliśmy zrobić ten rekord, bo tak naprawdę to jest, na, to jest jeden z największych rajdów, tysiąc dwieście dziewiętnaście ekip i udało nam się. Są tutaj sędziowie, którzy liczą wszystkie pojazdy. My to wszystko ogłosimy, ile tych wszystkich pojazdów dojedzie do Zakopanego, bo też sędziowie będą w Zakopanem, więc to będzie trwało trzy dni, ale chciałem właśnie rekord Polski.
Rekord Polski jest, tak? Największa impreza motoryzacyjna, największy rajd w kraju.
Największy, największy rajd pojazdów zabytkowych, rekord Polski. Nie śpieszymy się, ostrożnie, musimy wszyscy dojechać do Zakopanego. Wielka prośba. I tutaj przy starcie delikatnie.
Pół miliona dzięki wam mamy. Bawcie się dobrze, jedźcie bezpiecznie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! cztery, trzy, dwa, jeden, traktory!
I kolejny traktor.
Również przekracza linię startu. Legendarna Palma de Mallorca.
Tak, słuchajcie, to jest nasz Witek obieży świat. Rok temu jak pojechał na rajd Koguta z Palmą, to jeszcze pojechał dookoła Polski po rajdzie Koguta. Nie wiem, co on w tym roku wymyślił, ale mam nadzieję, że rozpędził się, jest gruby plan.
Rozpędził się. Jak jest?
Plan jest taki, żeby szczęśliwie dojechać do Zakopanego, e, a później pojadę do Warszawy.
W porozumieniu z Witkiem przygotował flamastry. Chcielibyśmy, żeby Państwo ze sceny podpisali się tutaj na tej naszej przyczepie, która...
Zapraszamy serdecznie. Teraz to szybciutko, szybko, szybko.
Tak, teraz.
Wiciu, dawaj! Oława przez Kraków do Zakopanego. Witek obierze świat. Proszę Państwa, jak nie wiesz, co masz robić, to po prostu jelcz.
I kolejna ekipa.
Pięć, cztery, trzy, jeden!
pięć, cztery, dwa, O, jak pięknie wygląda. I prosto z Woodstocku przyjechała. Państwa, mamy mnóstwo prezentów, gadżecików. Może tutaj trochę publiczności damy przy barierkach. Poczekaj, masz światła przepalone z przodu. Coś jest nie tak, wiesz? Coś jest ze żarówkami. Masz, proszę.
No proszę pana, tutaj najpierw wymaz. Cyk. I do siostry.
Kajak, ty ładnie dzioba otwierasz.
No bo to pękło, tak? Ten haczyk?
Tak, tak nadpękło.
Retronowe
jest takie, wiesz, jest takie nadpęknięte, że...
Retronowe? Nie, nie, nie.
Tutaj tak nadpękło i spadło z górki,
no, no,
nie, nie,
rozumiesz, nie? Tak jeszcze się trzyma, jeszcze się trzyma tam ostatnie tu,
stronka?
A może dziś to kupimy, bo to jest wiara tam...
Żołądkowa gorzka się zrobi ciepło jak, jak, jak zupa i kto to będzie wszystko pił. Tak, tak. O, ja włączam tempomat i jadę za nim.
Ja mam zapasowe, tak? Używamy, dobre.
Ale no, zobacz, co teraz nagrywa.
I co, jakieś awarie dalej, czy...
Ogień do przodu.
Jak tam droga?
Fajnie.
Bez awarii?
Bez awarii, bez problemów, jedziemy sobie spokojnie.
Jak tam? A leci!
Elegancko, nie?
<laughs> No, daliście radę? Coś mieliście, jakieś usterki?
Słuchaj, wiesz co, mam problem ze skrzynią, pierwszy, drugi bieg, ale jest perełka, to zawsze pojedzie.
<laughs> Dzień dobry! Co to dostaniemy?
Naklejkę.
Tu na dole gdzieś da radę?
Tak, da radę.
Super, dzięki wielkie, hej! Macie naklejkę?
Mamy, no. Jak chcecie, to lećcie.
Przejdź.
Ja muszę tu czekać na kampera, nie?
Ja tylko zdjęcie sobie zrobię pod
Nie ma problemu.
Oczywiście.
Dobrze.
Dawaj mi też.
Dojechaliśmy do Wielkiej Wsi, tutaj jest punkt kontrolny i następny punkt jest w Zakopanym. Tak więc śledźcie nas na bieżąco, żeby zobaczyć, czy uda nam się dojechać bez większych awarii. Na razie, cześć!